Dwunasty raport w roku dwa tysiące dwudziestym. dwadzieścia cztery strony informacji, danych, wykresów i komentarzy. Wspólne opracowanie przygotowane przez Pro Progressio, Polską Agencję Inwestycji i Handlu, Centrum Obsługi Inwestora w Kielcach, Cushman and Wakefield, Antal oraz Riposta. Zapraszam na kolejny odcinek podcastu B S S bez tajemnic. Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Wiktor Doktór i na co dzień zarządzam klubem Pro Progressio, a Wy w tej chwili słuchacie trzysta dwudziestego czwartego odcinka podcastu B S S bez tajemnic, jedynego codziennego podcastu o tematyce outsourcingu i usługach dla biznesu w Polsce. Jeżeli to jest tematyka, która Was interesuje, to zasubskrybujcie ten podcast, a wtedy nie przegapicie żadnego kolejnego odcinka. Dziś opowiem Wam o raporcie Focus on Kielce, edycja grudzień dwa tysiące dwudziestego. Tak, raport Focus on Kielce to już dwunasta publikacja przygotowana przez Pro Progressio oraz partnerów w roku dwa tysiące dwudziestym i zgodnie z zapowiedziami, jakie Pro Progressio dało na początku roku, co miesiąc ukazał się nowy raport o nazwie Focus On. Czym są te raporty? Raporty Focus On to bezpłatne, wydawane w języku polskim i angielskim kilkudziesięciostronicowe publikacje, których celem jest przedstawianie atrakcyjności inwestycyjnej polskich miast. Co miesiąc ukazuje się publikacja o innym mieście i co miesiąc trafia ona zarówno na strony Pro Progressio, na strony Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu oraz do, ma też dystrybucję i krajową, i międzynarodową, po to, aby odbiorcy mogli zapoznać się z tym, dlaczego dane miasto, dane opisywane miasto w ogóle brać pod uwagę, jeśli myślimy o rozwoju działalności operacyjnej w obszarze usług dla biznesu, czyli na przykład usługach typu I T, B P O, czy też centrach usług wspólnych, a może nawet R and D, call center i wielu, wielu innych, które od kilku lat ujęte są w koszyku pod nazwą B S S, czyli Business Support Services. Ok, miało być o Focus on Kielce, no to będzie o Focus on Kielce. Wskakuję w tej chwili do raportu, znajdziecie go między innymi na stronie raporty kropka proprogressio kropka p l i stamtąd, e, możecie sobie go pobrać i czytać, ale dzisiaj ja zrobię trochę tutaj za Was część tej pracy. Raport jak zwykle dzieli się na kilka sekcji, gdzie przedstawiane są zarówno miasto, jego obszar edukacyjny, kwestie związane z logistyką, obszar nieruchomości, w tym tych biurowych i magazynowych, potem jest część związana z usługami biznesowymi, potem część wynagrodzeniowa, A na koniec coś lżejszego, czyli informacje o kulturze, rozrywce i rekreacji, jakie w danym mieście funkcjonują. W tym przypadku w mieście Kielce. Na początku mamy wstęp do raportu. Wstęp przygotowały dwie osoby. Jedną z nich jest Monika Grzelak, czyli team leader w dziale obsługi inwestora w Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu, a drugą osobą, która tutaj udzieliła swojego komentarza, jestem ja, jako osoba stojąca na czele organizacji Pro Progressio, która właśnie te raporty dla Was przygotowuje. Dlaczego zdecydowaliśmy się na przygotowanie raportu o Kielcach? Dlatego, że Kielce od kilku lat są doskonałym przykładem miasta regionalnego, które ma zróżnicowany profil swojej działalności. Od lat jest znane z różnych imprez targowych, od lat jest znane ze swojego podejścia do działań badawczo-rozwojowych, które tam na miejscu są rozwijane, ale również znane jest z tego, że zarówno firmy księgowe, call centrowe, informatyczne budują swoje centra operacyjne właśnie w tym mieście. W stolicy województwa świętokrzyskiego możemy znaleźć chociażby takie podmioty jak Transition Technologies, Medicover, Telbridge czy choćby, choćby Altar Contact Center, a nawet C C I G. To tylko przykłady kilku różnych graczy, którzy zaufali lokalizacji kieleckiej i to tutaj rozwijają swoją działalność i to stąd świadczą usługi na resztę kraju. Dobra lokalizacja mniej więcej w połowie drogi pomiędzy Warszawą a Krakowem pozwala dotrzeć do Kielc w łatwy sposób. No dobrze, no ale w takim razie przejdźmy sobie do szczegółów raportu. Jeżeli nasze słowo wstępu, czyli moje i Moniki Grzelak Was interesuje, no to znajdziecie je na trzeciej stronie raportu Focus on Kielce. Teraz kilka danych makroekonomicznych. Powierzchnia Kielc to sto dziewięć przecinek czterdzieści pięć kilometra kwadratowego, a ludność zamieszkująca tą miejscowość to sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt dwie osoby. Hm, tu oczywiście wiecie, że są to podane dane z ostatniego rocznika statystycznego, w związku z czym ta szczególnie liczba ludności może się już nieco zmieniać. Natomiast to, co interesuje biznes dosyć isto-, i jest istotnym elementem, no to oczywiście stopa bezrobocia. Ta stopa swój najwyższy poziom miała w roku dwa tysiące trzynastym. Wtedy w Kielcach było jedenaście przecinek trzy procent odnotowane jako stopa bezrobocia. Następne lata to już stosunkowe obniżanie tej wartości aż do roku dwa tysiące osiemnastego, dwa tysiące dziewiętnastego. To w tych latach poziom stopy bezrobocia utrzymywał się na poziomie pięć przecinek trzy do pięciu przecinek cztery procent. Rok dwa tysiące dwudziesty zaskoczył wszystkich, no i nie było tutaj też zdziwieniem dla chyba większości biznesowych przedstawicieli zarówno w Kielcach, jak i w całym kraju, że stopy bezrobocia w różnych polskich miastach poszły lekko w górę. Tak, w Kielcach rzeczywiście był to lekki ruch, dlatego że Na dzień przygotowywania tego raportu, czyli na grudzień dwa tysiące dwudziestego roku, stopa bezrobocia w Kielcach wynosiła pięć przecinek siedem procent, co jest bardzo dobrym poziomem, jeżeli mówimy o takim średnim poziomie stopy bezrobocia na tle całego kraju. Ok, przejdźmy sobie z danych makroekonomicznych do części edukacyjnej, bo to jest kolejny element, na który zwraca się uwagę wtedy, kiedy chce się rozwijać w danym mieście. To kadra studencka, tak naprawdę absolwentów uczelni wyższych, pokazuje nam, czy dane doświadczenie może być w rękach, głowach i w wyuczonym, że tak powiem, procesie w ka-, u kandydatów, potencjalnych kandydatów do pracy, czy też nie. No to rzućmy okiem, jak wygląda ten element edukacyjny w Kielcach. dziesięć uczelni wyższych, w tym dwie publiczne i osiem uczelni prywatnych. pięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt absolwentów i około dwudziestu tysięcy studentów. To dane liczbowe, które obrazują, jak wygląda szkolnictwo wyższe w Kielcach. Ale to oczywiście nie jedyny <laughs> poziom edukacji, który w tym mieście jest i nie jedyny opisany w raporcie Focus on Kielce, gdyż to tutaj dowiecie się również, że w Kielcach mamy dziewięć techników, osiem liceów, czterdzieści szkół podstawowych i sześćdziesiąt przedszkoli, w tym osiem multijęzycznych. Multijęzycznych. Jak widać, nauka języków obcych jest już tutaj realizowana od pierwszych lat życia naszych maluchów. Ok. Na tej części edukacyjnej znajdziecie także jeszcze informacje na temat liczby studentów i absolwentów na wybranych kierunkach studiów i te dane są podane z poziomu całego województwa świętokrzyskiego. Nie jest to zbyt duże województwo, w związku z czym należy tutaj pod uwagę wziąć trochę większy areał, jeśli chodzi o dostęp do konkretnych absolwentów i konkretnych studentów kierunków studiów, które jakby nie było zasilają sektor nowoczesnych usług dla biznesu. Dam Wam dwa przykłady. Na przykład kierunki informatyczne, czyli I T, I C T, to tutaj macie tysiąc sto pięćdziesiąt studentów rocznie i dwieście dziesięć absolwentów. Administracja, biznes i prawo to już trzy tysiące sześćset studentów i ponad tysiąc absolwentów. No i jeszcze jeden może dodam tutaj, a mianowicie filologię i języki obce. czterystu siedemdziesięciu pięciu studentów, stu pięciu absolwentów. Taki poziom kadry nowej, świeżej, który może trafiać na rynek pracy, znajdziecie w Kielcach i województwie świętokrzyskim. Przejdźmy w takim razie od edukacji do transportu i logistyki. W końcu po mieście trzeba jakoś się poruszać. Gdybyście chcieli skorzystać z komunikacji miejskiej, no to dowiecie się z raportu Focus on Kielce, że cena biletu jednorazowego to trzy przecinek cztery złotego, a gdybyście chcieli wykupić sobie bilet miesięczny, to taki kosztuje sto złotych. To ceny tak praktycznie takie same jak w większości miast regionalnych.
No dobra, ale czasami trzeba wskoczyć sobie w taksówkę, a tutaj już cena za kilometr to dwa złote, a koszt początkowy sześć złotych, czyli mniej niż w dużych miastach. Do dyspozycji macie dziewięć firm taksówkowych i trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć aut z emblematem taksi, które poruszają się po stolicy województwa świętokrzyskiego. Gdyby jednak Wam się zachciało wypożyczyć własny samochód, no to do dyspozycji macie dziewiętnaście wypożyczalni aut i stamtąd możecie wyjechać na czterech kółkach i pozwiedzać sobie Kielce oraz okolice. Tak jak wspomniałem, Kielce są położone bardzo dobrze, jeśli chodzi o drogi, dlatego że w, w bezpośredniej okolicy tego miasta mamy dwie drogi ekspresowe, pięć dróg wojewódzkich i trzy drogi krajowe. I te wszystkie informacje znajdziecie w raporcie Focus on Kielce. Znajdziecie tutaj również odniesienie się do pewnej odległości, czyli kilometrów, które łączą Kielce z innymi wybranymi miastami. Dam Wam tutaj kilka przykładów. Do Warszawy z Kielc jest sto siedemdziesiąt dziewięć kilometrów, do Krakowa sto szesnaście, a do Rzeszowa sto pięćdziesiąt siedem. Tu oczywiście znajdziecie także informacje o innych miastach i to nie tylko polskich, ale także i zagranicznych, co Wam da wyobrażenie, gdzie te Kielce się znajdują. A gdyby przyszło Wam do głowy, żeby pojeździć sobie rowerem po Kielcach i okolicach, to dowiecie się, że na terenie miasta Kielce długość tras rowerowych wynosi ponad pięćdziesiąt trzy kilometry. Tak, te wszystkie informacje są zawarte w raporcie Focus on Kielce. Zresztą, tak jak we wszystkich pozostałych raportach serii Focus On, znajdziecie tutaj w centralnej części raportu mapkę. Ta mapka obrazuje Wam odległości od głównego dworca, czyli centrum miasta, do innych wybranych miejsc. Te odległości są tutaj podane w czasie i to zarówno przejazdu samochodem, jak i dystansu pieszego. I dajmy na to, wybiorę Wam tu kilka rzeczy. Na przykład z dworca głównego do Centrum Obsługi Inwestora w Urzędzie Miasta Kielce dostaniecie się w siedem minut samochodem i w około pół godzinki spacerkiem, gdybyście chcieli się na taki spacer wybrać. Do Urzędu Miasta jest już dziesięć minut samochodem, ale hm, na piechotę tylko piętnaście minut. A teraz zobaczmy sobie świat edukacji. Gdybyście chcieli pójść na Politykę, Politechnikę Świętokrzyską, to tutaj jedenaście minut samochodem lub dwadzieścia siedem minut na piechotę. No i jeszcze jedna, jedno miejsce, ale tutaj już zachęcam Was do podróży samochodem, gdyż jest, są to targi. Tak, targi kieleckie, bardzo znane. Tutaj z dworca głównego dostaniecie się w trzynaście minut, no spacerem to już jest odległość około godziny, gdyż targi są umieszczone lekko z boku e, całego miasta. Dobra, idziemy dalej. Kolejny ważny element logistyczny, żeby się dostać do takiego miasta z zagranicy chociażby, no to przelot samolotem. Z Kielc Mamy tutaj na mapie zaznaczonych aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć różnych lotnisk, z których można się dostać do miasta Kielce. No i jakie są to lotniska? Mamy tutaj lotnisko w Rzeszowie, do którego jest, są sto pięćdziesiąt trzy kilometry, w Lublinie dwieście dziewięć kilometrów, w Warszawie sto siedemdziesiąt siedem kilometrów, w Łodzi sto czterdzieści siedem kilometrów, potem mamy Katowice sto trzydzieści dziewięć kilometrów oraz Kraków sto dwadzieścia sześć kilometrów. Natomiast gdybyśmy chcieli czasowo określić nasz przejazd, no to najbliżej jest nam do Krakowa. I to tamto lotnisko jest tutaj troszeczkę bardziej uszczegółowione, jeśli popatrzymy sobie na kierunki lotów z państw albo do państw, z których albo do których możemy dostać się podróżując do Kielc. I mamy tu całą mapę, bo ci z Was, którzy dobrze wiecie, jak funkcjonuje port lotniczy imienia Jana Pawła drugiego w Krakowie, to dobrze wiecie, że stamtąd dostaniecie się praktycznie w każdy zakątek Europy. Tak, to stamtąd mamy loty zarówno do Hiszpanii, zarówno do Holandii, do krajów nordyckich, ale także i do Wielkiej Brytanii, Irlandii, czy też na przykład Szwajcarii, no i oczywiście do Włoch. To wszystkie te informacje na mapie, która jest załączona w raporcie Focus on Kielce, znajdziecie. Także zachęcam Was do indywidualnego przejrzenia się, przejścia przez te dane. Dobra, skoro już jesteśmy po podróżach, jesteśmy na miejscu, no to warto jest skupić się na wybraniu dla siebie przestrzeni biurowej i za te informacje w raporcie Focus on Kielce odpowiada firma Cushman and Wakefield. Tak, to tutaj od doradców Cushmana dostaliśmy chociażby takie informacje, że całkowita istniejąca powierzchnia biur klasy A i B plus w Kielcach to dziewięćdziesiąt trzy tysiące czterysta metrów kwadratowych. Ta, która jest planowana, to kolejne trzynaście tysięcy, czyli jeżeli zostanie to zrealizowane, to sto tysięcy metrów kwadratowych powierzchni biurowej klasy A i B plus będzie osiągnięte w mieście Kielce. Co się na to składa? No obecnie składa się na to osiemnaście budynków, tych, które już istnieją, no i ten jeden planowany, czyli te trzynaście tysięcy metrów kwadratowych przypada na jedną inwestycję, która ma się pojawić na terenie stolicy województwa świętokrzyskiego. A jak jest z kosztami? No te informacje również macie zawarte w raporcie Focus on Kielce. To tutaj dowiecie się, że minimalny czynsz to dwadzieścia pięć złotych za metr kwadratowy, a maksymalny czynsz to sześćdziesiąt złotych za metr kwadratowy.
Same te dane już wskazują, jak różne są budynki, z których można skorzystać na terenie Kielc. Natomiast opłaty serwisowe są uśrednione i wynoszą osiemnaście złotych za metr kwadratowy. Ta część raportu oczywiście przedstawia Wam również przykłady, wybrane budynki. Macie tutaj podane ich zarówno nazwy, adresy, kto jest ich właścicielem oraz jaka jest ich powierzchnia. To, co mogę Wam tutaj zdradzić takiego smaczku, to te trzynaście tysięcy metrów kwadratowych powierzchni planowanej jest związane z budynkiem, który ma się pojawić na ulicy Zagnańskiej sto dziewiętnaście i za którego realizację ma odpowiadać grupa kapitałowa M A K. No ale to już są tak jakby plany na przyszłość. Część nieruchomościowa zawiera również tutaj dane dotyczące magazynów oraz galerii handlowych i dowiemy się z tego, że na przykład całkowita istniejąca powierzchnia magazynowa w Kielcach wynosi dziewięćdziesiąt pięć tysięcy sto siedemdziesiąt siedem metrów kwadratowych. No jest tego troszeczkę. No a galerii handlowych zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Cztery galerie o łącznej powierzchni sto pięćdziesiąt siedem tysięcy osiemset metrów kwadratowych. W raporcie oczywiście znajdziecie także wiele innych danych i wskaźników, które dotyczą tych powierzchni, czy to handlowych, czy magazynowych, czy biurowych i do tej lektury oczywiście Was zachęcam. Raport, przypominam, możecie pobrać sobie ze strony raporty kropka proprogressio kropka p l, no i tam pogłębić swoją wiedzę. No ale przecież słuchacie tego podcastu, aby dowiedzieć się nieco więcej informacji i nieco więcej mięsa, a skoro jest to podcast o usługach dla biznesu, no to zwróćmy uwagę na to, ile takich inwestycji tutaj jest i jak one rozkładają się w mieście. Gdybyśmy popatrzyli sobie na typ usług, no to mamy tutaj taki podział na usługi I T, usługi outsourcingowe o różnym profilu oraz usługi typu R and D. A procentowo jak to się przedstawia? No cóż, sześćdziesiąt sześć procent projektów przypada na branżę I T, trzydzieści jeden procent na outsourcing, a trzy procent na R and D. No i dobra, to teraz wskoczmy sobie i wybierzmy chociaż kilka przykładów tego, jakie to są projekty. Załóżmy, z branży I T znajdziecie tutaj chociażby takie, mm, projekty, które są realizowane przez firmę Medicover, Nitro Digital, czy też na przykład Transition Technologies albo firmę Virtuale. Jeżeli spojrzymy sobie na sektor outsourcingu, no to dowiecie się tutaj, że takie firmy jak B P O Center Poland, Business Impulse Solutions czy Call Center Intergalactica, a nawet Geneo mają tutaj swoje centra operacyjne. Kto jest tutaj obecny w obszarze R and D? No na przykład Invex. Tak, to są firmy, które dałem Wam jako przykłady, natomiast gdybyście chcieli zobaczyć ich pełną listę, to znajdziecie ją oczywiście również w raporcie Focus on Kielce. Każda z tych firm jest tutaj wylistowana oraz ma przypisany rodzaj świadczonych przez siebie usług.
No a jak to jest z językami używanymi operacyjnie przez te centra? Hmm. Tutaj mamy de facto w takim na pełnym użyciu trzy języki. Język polski, angielski i niemiecki. Tak, to te języki tutaj są wykorzystywane jako języki biurowe, język doświadczenia pracy. Dowiemy się również z raportu Focus on Kielce, że łączna liczba firm w Kielcach to dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemdziesiąt osiem podmiotów. Też jak wiecie, te dane się zmieniają z miesiąca na miesiąc, natomiast na początek grudnia dwa tysiące dwudziestego roku to właśnie blisko trzydzieści tysięcy podmiotów świadczyło pracę i działało na terenie Kielc. Z raportu dowiemy się również o instytucjach wspierających przedsiębiorczość i macie tu ich pełną listę. Hmm, no, ja zwracam na to uwagę, czyli wtedy, kiedy interesuje mnie jakieś miasto, to patrzę, kto w tym mieście jest, aby wesprzeć rozwój biznesu. I taką pełną listę kilkunastu podmiotów znajdziecie również na stronach raportu Focus on Kielce. No a teraz przejdźmy do czegoś, co interesuje większość pracodawców, czyli do wynagrodzeń. Za tą część raportu odpowiada firma Antal. To eksperci firmy Antal dostarczyli do raportu informację, jaki jest mniej więcej poziom wynagrodzeń. Mniej więcej to znaczy ten, który oscyluje na poziomach minimum i maksimum na wybranych stanowiskach. Każdy raport Focus On e, zawiera takie wybrane stanowiska zarówno z obszaru call center, I T, czy też e, działów finansowo-księgowych. No to wybiorę Wam kilka przykładów. Młodszy konsultant Call Contact Center w Kielcach może liczyć na wynagrodzenie pomiędzy trzy a cztery tysiące złotych. Natomiast menedżer takiej osoby może już liczyć na wynagrodzenie pomiędzy dziewięć a dwanaście tysięcy złotych. W przypadku stanowisk branży I T, dot net Developer może tutaj zarabiać od ośmiu aż do czternastu tysięcy złotych. Te stanowiska dotnetowców czy C plus plus deweloperów są rzeczywiście dosyć wysokie już w tej chwili, nie ma się co dziwić, natomiast to, co mają wspólnego, to to, że ten poziom wynagrodzeń jest bardzo zbliżony w wielu różnych miastach i na poziomie miast regionalnych nie dziwi taki poziom jak osiem czternaście tysięcy złotych. Potem mamy część dotyczącą wynagrodzeń w działach zarządzania zobowiązaniami i należnościami. No i znowu pokażę Wam pewne dwie dane. Na przykład księgowy, taki, który ma już troszeczkę doświadczenia, ma, może tutaj liczyć na wynagrodzenie pomiędzy cztery tysiące trzysta a sześć tysięcy złotych. Jego superwizor od dziewięciu do jedenastu. A jak wygląda to w przypadku księgi głównej? No tutaj księgowy może zarobić od pięciu do siedmiu tysięcy złotych, natomiast kierownik, który zarządza takim zespołem, od ośmiu do dwunastu tysięcy złotych. Więcej stanowisk jest oczywiście ujętych na stronie osiemnastej i dziewiętnastej raportu Focus on Kielce, więc możecie sobie tutaj wybrać te dane, które Was interesują. No ale jak wygląda średnie wynagrodzenie w Kielcach?
Średnie wynagrodzenie w mieście w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku wynosiło cztery tysiące sześćset siedemnaście złotych. Przejdźmy do końca, postawmy kropkę w obszarze, który nazywa się kultura, rozrywka i rekreacja. To tutaj na stronach Focus on Kielce dowiecie się, że w mieście macie pięć kin, pięć teatrów, osiem muzeów. W tym mieście rocznie, wtedy kiedy nie ma roku pandemicznego, odbywa się dwadzieścia osiem festiwali oraz czterdzieści imprez targowych. Tak, Kielce słyną z dobrej organizacji targów, nie ma się co dziwić, to tutaj jest ogromna liczba takich właśnie wydarzeń organizowana rok do roku. Czekam na nie, dlatego że na, w części z nich sam brałem udział, czy to jako prelegent, czy to jako widz i odwiedzający. No i mam nadzieję, że w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym będziemy mogli z powrotem zapukać na międzynarodowe targi kieleckie i tam sobie pooglądać ciekawe rzeczy, które przedstawiają nam wystawcy. Ok, zamykamy raport. Na samym końcu jeszcze znajdziecie listę przykładowych wydarzeń biznesowych, kulturalnych i sportowych. Takie rzeczy będziecie mogli sobie tutaj przeczytać. No i oczywiście też dowiedzieć się, jak wygląda baza hotelowa. A w zasadzie to od razu Wam to zdradzę. dwadzieścia siedem hoteli. Tak, tyle hoteli macie do swojej dyspozycji, w tym jeden pięciogwiazdkowy i sześć czterogwiazdkowych o bardzo dobrych warunkach zakwaterowania. Tyle na dziś. Dziękuję Wam serdecznie. Przeskoczyliśmy bardzo szybko przez raport Focus on Kielce, edycja grudzień dwa tysiące dwudziestego roku. Zainteresowało Was to troszeczkę? Jeżeli tak, wskakujcie na stronę raporty kropka proprogressio kropka p l i pobierzcie swoją darmową kopię tego raportu, czy to w wersji polskiej, czy w wersji angielskiej, i możecie poznać to miasto jeszcze bliżej. Ja ze swojej strony zachęcam do tego, aby Kielcom się przyglądać. To dobry przykład miasta regionalnego, dobry przykład miasta, które można jeszcze bardziej odkryć i to tam rozwijać swoją działalność w obszarze usług dla biznesu. Dlaczego by nie? Podobało Wam się? Jeśli tak, to zasubskrybujcie ten podcast na swojej wybranej, dowolnej platformie podcastowej bądź na YouTube, gdyż to tam również ten podcast jest dostępny. A jeżeli chcielibyście wspierać jego rozwój, to zapraszam na stronę patronite kropka p l. Tak, należy ona do serwisu Patronite, na którym to twórcy, tacy jak ja, dzielą się swoją twórczością i których możecie wspierać w rozwoju ich działalności. Dzięki serdeczne, tyle na dziś, na razie, cześć!